Siemanko, z tej strony Koks. Witam was w kolejnym odcinku na moim kanale, moi drodzy. Dzisiaj taki nietypowy odcinek trochę. Jak widzicie, mam defaultowego agenta, defaultową broń, rękawiczki i wszystko defaultowe. A to dlatego, że <clears throat> ustawiłem wszystko defaultowe. A dlaczego? Spytacie? Dlatego, że zmienię teraz trochę ekwipunek, gdyż posiadam dwa całkiem nowe przedmioty i chciałbym pod nie ustawić swoje wyposażenie. Także zapraszam do oglądania. I co? Strona Terro. Ekwipunek. Najnowszy. Nie najnowszy. Jakość, jakość. I tak. Ostatnio wymieniłem część swoich skinów, głównie z, ze zbrojowni, które wydropiłem, na te wspaniałe rękawiczki i na ten wspaniały nożyk. I myślałem, gdzie je teraz ustawić, bo one są złote, tak? Ja mam złotą eskę, złotego Famasa, Glocka żółtego, to nawet jest w porządku, złotego kałacha i myślałem, co zrobić i stwierdziłem, że zrobię złoty ekwipunek po obu stronach, a wszystkie skiny, które nie są złote, lądują teraz do widzów.
Zamkniecie wreszcie te dzioby, szczury w piórach!
Nie no, tak na serio to zabawmy się tutaj. Stwierdziłem, że pod terror będzie złote E Q. Dlatego teraz mój motylek leci do terrorysty. Rękawiczki wchodzą omegi. Piękne rękawiczki. Jedna chyba z moich ulubionych w całej grze, jak nie, jak nie ulubione. Razem z tym nożykiem. On ma zero trzydzieści dwa float, więc są oddrapania, ale nie przeszkadza mi to jakoś. Po prostu przepiękny. I teraz musimy ustawić wszystkie bronie po Terro. Więc Glock zostaje ten sam. Żółty, elegancki. Patrzcie, jak ładnie z tymi rękawiczkami fituje. Beretki. No, beretki to chyba chociaż taka zmiana oleju.
To może nie być głupie. Po testach lekkie zużycie. To lekkie zużycie ustawimy sobie. T K zawsze używałem tego Izaka. tysiąc pięćset fragów na StatTraku. I on tu nie pasuje. Chyba nie pasuje. Jakby nie miał tych naklejek, to może by pasował bardziej. Może je zdrapię po prostu i nakleję coś nowego? Hmm. Też nie jest głupie. Ale może nie. Może zagram w końcu coś innym? Czymś innym? Na przykład tym tekiem? On by w porządku był. <clears throat> A z tą główką tutaj. Terrorysty. Ustawmy sobie. P dwieście pięćdziesiąt. P dwieście pięćdziesiąt. Widzę tutaj jedyny słuszny wybór. Oj tak. To będzie dobry. Dobry deal. Deagle. Co zrobić z Desert Eaglem? No miałem założonego tego, ale on kompletnie tutaj nie pasuje. Oj nie. Nawet rękawiczek nie pokazuje teraz. No więc ja myślałem o... o tym Deaglu w sumie. E, pokaż mi pana Muchnika. No tak średnio trochę. A działo ręczne? Czemu ty mi tego pana pokazujesz? Hmm, też tak średnio. Zaraz, przede wszystkim trzeba tutaj ustawić agenta.
Wow, very impressive.
Może on będzie dobry. Hmm, nawet bym powiedział, że wygląda w porządku. Bo ten pan... W sumie agent nie jest jakiś taki istotny. No, zostanę przy tym. I teraz powinno pokazywać jak należy. Digli mam tu mnóstwo. Generalnie.
Złote naklejki Virtusów. Z woj-, z tazem na rękojeści. No nie, on nie pasuje tutaj. A może ten? Hmm. Ej, nawet bym powiedział, że jest okej. To jest mój pierwszy skin w ogóle, jaki kiedykolwiek miałem chyba. Kolekcja Bank. Ona leci w ogóle? P dwieście pięćdziesiąt Franklin? Czy nie? No leci chyba normalnie z tego, tylko to jest rzadka kolekcja do dropienia. Wiadomo, że najbardziej by tu Blaze pasował, ale no nie oszukujmy się. Jest poza moim zasięgiem na razie. Także można by się pobawić tutaj. Niech tak zostanie na razie. Dobra, M P siedem. Mam tu coś ciekawego? Czemu mi tego domyślnego agenta wybiera ciągle? Czy ja coś robię nie tak? Hmm. Będę musiał chyba ten gradient zostawić, bo tu nic ciekawszego nie wymyślę. Bo co, czymś takim chcę grać? Chcę. Ej, serio. Hmm. Nawet, nawet spoko jest. A zwierzyna? Nie, zwierzyna nie pasuje. Palony w słońcu. X M K.
X M jest żółty, X M zostaje. Taki jaki był. Bizon to żółty, tu nie ma nawet co się zastanawiać. P dwieście pięćdziesiąt. Miałem założonego tego pana. I jak tam będzie z nim sytuacja? Średnio bym powiedział. Ten pasuje. Jak najbardziej. Wytropiony ze zbrojowni. Może być. Mak. Mak dziesięć. Mm, Mak dziesięć. Powab. Po testach. Po testach. Może tak być. Galil. Galil to od razu już widzę, że Cerber będzie idealny. Jest bardziej zielony, ale... Ale niech będzie. Kałach zostawimy na końcu. A W P. A W P tutaj myślałem co wybrać. Pasuje dwoistość i Mortis. <clears throat> Mortis. A dwoistość? Weźmiemy dwoistość. S G. S G żadnego żółtego nie mam. Mój Sajreksik czarny jest. Rękawiczki też są czarne. Ale mam jeszcze integrala. Hm. A jest taki cały złoty S G. U, ale ty drogi jesteś, kolego. Chociaż... Uuu. Hej. Nieźle to wygląda.
Naprawdę nieźle to wygląda. Pomyśli się o nim. Na razie ustawmy sobie Cyrexa po prostu. Skauta to wiadomo, co tu pasuje najbardziej. <laughs> Śmiertelny atak. Idealnie pasuje wręcz. No nie, no to to jest po prostu połączenie top of the top. I co, tak by się pre- prezentowała strona Terro. <clears throat> A nie, jeszcze kałaszek. Z kałaszkiem mam największą zagwozdkę. Pasują aż cztery, pięć kałachów pasuje do tego combo. Nawet taka stalowa delta. Ten pas ten pasuje, ale nie z tymi naklejkami. One są do zerwania w ogóle. Hm. Ten ma złote wstawki. Więc ja chyba zostanę przy tym. No i tak to by się prezentowało. Potem to może jakoś się upgrade'uje. Na razie bazujemy na tym, co mam, tak? Dobra, strona C T. Strona C T to rękawiczki fejdy wlatują. Mój nożyk o. Myślę, że dobre połączenie. Zresztą innego nie ma, więc musi tak zostać. Standardowy agent. U S P. Czerwony. Beretki kobaltowe. pięć siedem. Hyperbestia. Pasująca i five Sven. Małpi biznes. Z takim panem, co ma wielką knagę.
P dwieście pięćdziesiąt. Chodź ty. I Digiel. Ten pasuje idealnie. Negev. Negev ustawiam swojego standardowego. tysiąc dwieście fragów na StatTraku prawie. X M A wezmę tego samego, co był. O właśnie. Zamiast tego M P siedem moglibyśmy ustawić Umpa. Umpa Blaze'a. No. Nie mamy Digla, ale mamy Umpa. No zróbmy tak. Ump. Ale ja tu Umpa chyba nie potrzebuję. Wezmę sobie M P siedem. P, P dziewięćdziesiąt płytki group. Tak, tak, jak najbardziej. I M P dziewięć mamy do wyboru. Obrońca Gwiezdnego Światła i łańcuch pokarmowy. Chyba ten łańcuch pokarmowy bardziej mi się podoba. Dobra, S K. Mamy mnóstwo esek. Wbrew pozorom, ta złota S K pasuje do tych rękawiczek w, w miarę. Ale ja chyba zostanę przy Ikarusie. Ikarus. A z M cztery to wiadomo, co trzeba ustawić chyba. Skauta weźmiemy tego, mamy pod Terror, tego weźmiemy pod C T. Augów też mamy mnóstwo najróżniejszych. Akihabarę weźmiemy. <laughs> Mój ulubiony aug. Tylko że obdrapany trochę, bo to well worn. No i A W P. Najbardziej siedzi mi Hyperbestia. I ta moja krownowana tutaj.
Hm. Nie, crown musi być. Dobra. Tak to by się prezentowało chyba, moi drodzy. Ten S G mi jedynie nie pasuje, chyba że znajdę jakiegoś złotego na rynku. Tylko nie tego z Vertigo, tylko jakiegoś tańszego. Co? <clears throat> Na Steamie jest tańszy S G od tego? Od... Jak to jest możliwe? Na Steamie jest tańszy niż... niż na tej stronce? No i co? No i mam. <laughs> Ale jajca, na Steamie tańszy przedmiot niż na stronce zewnętrznej, której jest trzy procent, a nie piętnaście procent. I teraz moja przybliżarka. Ale ona jest ładna. Z tej to z kolekcji, która jest tak naprawdę brzydkie skiny posiada. No też trochę lekkie obdrapanie ma, ale no trudno. Nie ma co wybrzydzać. Złota, piękna, królewska przybliżareczka. O, patrzcie, w tym miejscu. Jaka tutaj magia się dzieje teraz. W takim oświetlonym specyficznie miejscu. Jak to pięknie wygląda. Taki się robi ciemny kolor, że te paski szare widać. Coś pięknego. Po prostu propsuję te rękawiczki. No dobrze, ja byłem Koks, wy byliście wy. Mam nadzieję, że w przyszłości wleci tutaj blazik zamiast meteorytu. I co? I widzimy się w następnym odcinku. Na razie, cześć.